Łomatku!
Jaka była oglądalność? No na początku wysoka, ale to dlatego, że przerwaliście program Modesta. Potem spadła prawie do zera. To dobrze? Dobrze. Zajebiście. W takim razie odpalaj maraton. Kamil, trzymaj ich na muszce. A my pójdziemy sprawdzić, kto to. Słyszeliście? Ani drgnąć, bo za laserem. Teraz ja tu dowodzę.
Łomatku!
Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz, przegrywasz. Proszę wpisać hasło podane w książeczce, którą znalazłeś w pudełku.
No to jesteś bezczelny.
To po co ja tu w ogóle przychodzę? Piszę jakiś durny monolog, uczę się go k***a na pamięć. Dobra, wiesz co, to mi wystarczyło, naprawdę, stary. Fajnie, fajnie. Powodzenia, trzymajcie się. Naprawdę, Basiu, to był zaszczyt z tobą pracować. Ten zakład upadnie bez ciebie.
Pan policjant jest akurat na urlopie, więc w jego zastępstwie występuję ja.
Łomatku!
Gotta go fast.
Łomatku!
Graj coś poważniejszego, bo to zaraz ktoś wejdzie i powie, że profanacja.
Łomatku!
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale dużo nie brakowało.
Nie, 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 nie.
Co?
Mocniejszy. Wciąga.
Zacząłeś dobrze, kurczę, kulę. No.
Na trzeciej ci coś tak trochę.
Ty widziałeś, jak
Nie, na trzecią uderzyłem.
Tak.
Ale to by nic nie dało i tak. On miał, to by nic nie dało. Nawet jakbym wygrał. Nie dałoby nic.
Ile sekund było?
Nie, to jest mała różnica, to by nic nie dało, bo on był drugi w kulach. Nawet jakbym był pierwszy, nie dałoby nic. Bo ja bym musiał być pierwszy, on musiał być czwarty.
Łomatku!
Ty mam! W następnym odcinku Epickich Rycerzy w czasie ucieczki przed czarnoksiężnikiem Sarumunem podpalimy lochy Downa laserem. A potem spróbujemy się dogadać z Gomułem, żeby oddał nam czarodziejską broszę. A, i pozbędziemy się tego krasnoluda. Proszę? Wk*** mnie od początku. Kamil, ja gram krasnoludka. O, kapitan Bomba, co robimy? Ty elfie. Przechodzimy przez Bóg wie jakie gówno w lochach Downa. A ty tak mi się odpłacasz? Zaraz się przekonamy, czy jesteś nieśmiertelny. Kamil, no co ty? Mam na imię Bildo. A! No, teraz tylko stoczyć walkę z Sarumunem i magiczna brosza dupy będzie moja!
Łomatku!
Gotta go fast.
Rzeczywiście! Ale urwał!